Bardzo serdecznie z tej strony oczywiście Snow i zapraszam na kolejny odcinek przygód naszego pisarza Alana Wake'a w Bright Falls. Dzisiaj przywitało Was intro ze zmienioną ścieżką dźwiękową. Stało się to tak dlatego, ponieważ YouTube przyczepił się do pierwszych dwóch mm, odcinków. Tak więc w tym odcinku zostało to zmienione. Jeśli w tym momencie YouTube również się przyczepi, to od czwartego odcinka niestety będziemy startować już bez intra. Mam nadzieję, że to się nie stanie. Wszystko zależy od YouTube. Biednemu zawsze wiatr w oczy, można tak powiedzieć. No ale dobra, zaczynajmy. Mamy iść na stację benzynową. Ustawień graficznych nie zmieniałem. O, nie, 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 nie. Czy ty zejdziesz tutaj bez szwanku? E, dobra, spróbujmy. Alan? Okej, udało się. Już na samym początku. Czy mi się wydaje...
What the hell was that?
Wydawało mi się, że mgła zrobiła się gęstsza. Mam nadzieję, że tak faktycznie nie było. Ustawień graficznych, tak jak wspomniałem, nie zmieniałem. Kilka osób powiedziało, że mogę nagrywać na tych detalach, tak więc tak uczyniłem. Eee, czy my tutaj coś możemy znaleźć? Tutaj jest rzeka, do której nie chciałbym wpaść. Tutaj za krzakami nic nie mam. Alan, wyjdź, wyjdź, Alan. Nie mów, że się zaciąłeś na krzakach. Chłopie. Proszę cię. Dziękuję. Eee, tamtędy, tędy. Mam nadzieję, że w tym lesie już nas nic nie zaatakuje. I też tak zastanawiałem się, czy wszyscy mieszkańcy po zmroku zamieniają się w takie cienie, bo jeśli tak, to tylko kwestia czasu, kiedy zaatakują nas motocykliści i ta kobitka z baru, która...
When I saw the river below, something uncoiled itself inside my head. I realized that I'd have to find a way across. I didn't even want to look at the water.
No, nie dziwię ci się, nie dziwię ci się. Aha, dobra, po korzeniu, yy, po korzeniu, po pieniu. I tak się zastanawiałem, bo ile, o ile motocykliści mogą nas zaatakować tak naprawdę wszystkim, bo to motocykliści, harley'owcy zresztą, to kobitka z baru nie wiem czym. Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to dzbanek kawy. E, którędy? Alan, masz jakiś pomysł?
Za dużo dróg. Mogę iść tędy. A którędy jeszcze? E, ty tędy... Nie, tędy przejdziesz, dobra. Albo możemy iść tędy. Mamy iść w tamtym kierunku, tak więc ja idę w przeciwnym. Mam nadzieję, że to się źle nie skończy. Szczególnie, że ten pieniek nie wygląda na zbyt solidny. Aha, tutaj w ogóle nie ma pieńka, żeby przejść. Czy tutaj coś jest może ukrytego? Jakieś kartki z maszynopisu? O! Nie wiem, kto zostawia termosy w środku lasu, ale zabieramy. Dobra, idziemy tam, gdzie mamy iść. Na razie spokój, tak więc chwalmy. Daję głowę, że to szybko się zmieni. Na stacji benzynowej zapewne zaatakuje nas szalony kasjer. Stację już widać. Proszę, proszę, niech tutaj nikogo nie będzie. Tutaj kolejne powalone pnie. A tutaj gdzie zajdę? Co to było? No właśnie. Od razu sobie przeczytamy. Mm. To czy to? Chyba to.
Barry Wheeler was bouncing off the walls. He jumped on a plane after his calls were ignored by both Al and Alice for several days. It could mean that they were both on a second honeymoon. But Barry didn't buy it. Al had been way too unstable for that, not sleeping, messed up. Barry had years of experience dealing with Alan Wake, and he couldn't ignore it. Something was wrong.
Ratunek! Mam nadzieję, że faktycznie ratunek, a nie kolejny wariat. Czy tutaj coś jeszcze jest? Nie. Dobra, wracamy się. Alan, nie spadnij. Ja nie umiem pływać, nie wiem jak ty, chłopie. No. O nie!
Sparkling River Estate. That's where I go. I want something special to eat.
Gdzie jesteś?
Stucky was still out there, in the dark, stalking me.
No nie dziwię się, że nadal żyję. Ale je, jedna rzecz z taki. Możemy walczyć na otwartym terenie, nie na jakichś kłodach, pniach i tak dalej. Zapamiętaj. Musi być jakiś fair play.
Dobra, amunicja, ale co tu robi szafka? Bateria? Jeszcze coś? Nie. Tutaj za skałą coś się kryje? Nie. A tam? Również nie. Co to jest to, to w oddali? Jakaś chatka zniszczona. Przepiękna okolica, przepiękna po prostu. Aż się tam wybiorę kiedyś. Dobra, nie zbliżaj się. Punkt zapisu. Chętnie. Nie, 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 nie. Fuck, dwóch aż. Ała! Nie, nie! O, shit. No to się wykąpaliśmy. Dobra, wiemy, że oni tutaj będą. No więc już się przygotujemy. No zapraszam. Jakaś kolejka. Ała! Skąd wybierzecie tyle tego? Pięknie. Alan! O nie, walka w tej grze mi nie wychodzi. Naprawdę, nie wychodzi. Jeszcze mi... Krzo! Mm. Druga śmierć. Alan, ja pamiętam, że ty mia... Właśnie. Pytanie tylko, czy ja w tym momencie ją zmarnuję, czy też nie. Albo wiecie co? Zrobimy tak. Nie, nie, Alan! Au! Pięknie. Przeładuj. Zapomniałem o tym, że możemy wzmocnić światło. Niech ta latarka chociaż odrobinę się podładuje. Mam nadzieję, że tutaj już nikogo nie ma. Chciałbym, żeby zdrowie nam się odnowiło. Czy jest taka możliwość, że ono się samo regeneruje? Tak. Po trochu, po trochu, ale jest. Wątpię, abyśmy w tej głuszy znaleźli jakieś źródło światła. Czy ja mam iść tam na górę? Alan, ty nie potrafisz się wspinać, nie? Nie.
No nie mów, że na ten kamyk nie wskoczysz. Może z biegu. No, pięknie. Gratuluję. Uwaga. Aha, na własne ryzyko wchodzę. Labirynt z Bali. To nie brzmi zachęcająco. A tutaj na górze coś znajdę? E, tam się nie dostanę. Prawda, Alan? Chyba że mnie zaskoczysz. Nie zaskoczysz mnie. No cóż. Może po drugiej stronie będzie jakieś wejście. Bo ja naprawdę do tego labiryntu nie mam zamiaru wchodzić. O! A nie mógłbym... Nie. Ty nie potrafisz. Obsługa takiego sprzętu to nie twoja działka. Może tutaj? Nie. Naprawdę zastanawiam się, w którym kierunku powinienem się udać. Chodźmy tędy. Wejdź. Ktoś na górze? Nie. Tutaj jest jakaś chatka. Może tam coś znajdziemy przydatnego. Nie, nie, myślałem, że zeskoczysz. Czy są tutaj te znaki? Nie.
Taken. They're taken.
The taken are filled with... With co? With darkness. I niby w tamtym kierunku. Hmm, pytanie, czy ja mam ufać tym strzałkom, czy nie. No, tędy na pewno nie zejdę. No dobra, zaufajmy. Przejdziesz tędy? A, tu jest wejście, dobra. I czekać tylko, aż ktoś na mnie wyskoczy. Kuchenka? Nie. Co tu masz? Bateria? Bateria! I tylko to. Ale co z tymi znakami? Czy ja mam... No i co ja mam z tym zrobić? Strzelić? Nie. Zmarnowałem nabój. To już jest drugi znak, który napotykamy na swojej drodze. I nie wiem, co z nimi zrobić. Nawet świecę na nie. Nic. Hmm. To jakby zadziałało. Niech bateria się naładuje. No, ładuj się, ładuj się, ładuj się.
God damn it. Dobra. Hmm. No, z... Z racy chyba tutaj nie powinienem w to strzelić. Jest wyraźny symbol pochodni. Nie wiem, co z tym mam zrobić. Będę chyba musiał zasiąg- zasięgnąć rady wujka Google. Albo jeszcze jedna próba. Ostatnia. Niech tylko się bateria naładuje. Najwyżej stracę tą jedną. Nie, to nic nie daje. Dobra, chrzanić. Możesz tu wskoczyć. Uuu. A dobra, tu już nie przeskoczysz, bo jest sierota. Dobra, idziemy tam, gdzie mamy iść. No cóż, drugi znak będzie przegapiony. Raczej nie tyle co przegapiony, a hm, nieaktywowany. Dobra, tędy. Może się pośpieszmy, Alan. Lepiej, żebyś po drabince, tak? Jak cywilizowani ludzie. Szybko, szybko. Dobra, idziemy tam. Pobiegniemy sobie. Kolejna strzałka, która mnie już nie interesuje.
The staircase was broken. I had to make my way up some other way.
Teraz przydałaby się ta magiczna lampa, o właśnie tamta, która mi tutaj poświeci i zbuduje. No proszę, co my tutaj mamy? Amunicja, bateria. Maksymalnie. O. Czy tutaj coś możemy zrobić? O, tu coś jest.
There was no power. There was bound to be a generator somewhere at the logging site.
Generatora mam szukać. Jaja sobie robisz? Tam widzę, tak, termos. Zabierz termos. Podnieś termos. Coś ciekawego tutaj nie. No dobra, idziemy szukać tego generatora zakichanego. Zakładam, że będzie w najciemniejszym odmęcie tego lasu.
With all this forestry equipment around, there had to be something I could use to reach the top.
Spokojnie, tam jest już kolejka. Gdybyś ty mógł przechodzić przez okna, byłbym naprawdę wdzięczny, Alan.
Tam się coś świeci tak w ogóle. Czy tutaj coś możemy... Nie. O nie, o nie, o nie! Więcej was nie było. Uciekaj! O, piękny unik. Chodźcie tutaj, chodźcie tutaj, tutaj jest... Jaka menda, on jest za... on był zaraz za mną. Szybko, Alan. Pięknie. Genialnie. <laughs> Nawet nie wiedziałem, że tak to wyjdzie. Po prostu chciałem być na otwartej przestrzeni, żeby unikać ich ciosów. Dobra. Mam nadzieję, że ten trzeci padł. W sumie z jednym sobie poradzę sam. No, nie ma go tu. I bardzo dobrze, cieszy mnie to. Tutaj mamy generator, a tutaj w środku coś znajdę? No pięknie. Maszynopis. I czytamy to.
I heard them before I saw them, swooping down from the sky and screeching as they came. I spun around just as the cloud was upon me. For an instant, I stared into a hundred dead eyes, black pearls glittering in the darkness. I raised the flashlight and the swarm exploded like fireworks. Feathers burned, turned into ash. I couldn't hear my scream above theirs.
Oj tak. Kruki. Kruki czy inne dziadostwo. Coś tutaj jest.
With all this forestry equipment around, there had to be something I could use to reach the top.
Pięknie. Strzelba. Pokaż mi, jak ta strzelba wygląda, chłopie. Chciałbym ją jakoś zobaczyć. Ale się nie da. Oczywiście. Coś jeszcze tutaj znajdę? Nie. Dobra, uruchommy ten... Kto mi zamknął drzwi? Proszę się, proszę się tak brzydko ze mną nie bawić. Uruchom. Genialnie. I kto mi znowu przeszkodzi, co? Aha, teraz to. Dobra, przynajmniej mamy odrobinę światła dla siebie. Tak więc jeśli ktoś do nas wyskoczy, wystarczy, że tam staniemy. Biegnij, Alan, biegnij, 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 biegnij. Odpocznij sobie. Goddammit.
Tak, chcę go w tym miejscu. Gdzie ja cię dałem? E, kolejka była... Aha, tutaj sobie zrobiłem most. Tak, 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 dobra. A więc teraz musimy się wrócić. Jak na złość. Zaciąłeś się. Ale czy... Jak ja się tam teraz mam dostać? A, drabina jest, okej. Wchodź. Wspinaj się, wspinaj się, chłopie. No, kto mi tu przyjdzie? Kto mi tu przyjdzie? Skacz. No. I... No, oczywiście. Coś musiało pójść nie tak. Wspinaj się. Jeszcze raz, Alan. Skoncentruj się. Tutaj sobie zejdziesz normalnie. No, pięknie, chłopcze, pięknie. Nieważne, kto mi wyskoczy, mam was gdzieś. Ja tu w tym momencie jestem bezpieczny. Amunicja do strzelby. Mm.
Well, I was just outside for a breath of fresh air, and what a night. I, I know most of you are probably in your beds by now, but if you're still up and around, take a moment. Step outside for a spell and breathe in deep. Mm, the weather is absolutely still. The sky is crystal clear. It's like the forest is quietly breathing along with you. As you listeners know, I'm a, I'm a night owl, and it's on nights like this I wish I wasn't cooped up in the studio. Makes an old man like me wish I could just roam wild. But here I am, and would keep you company all night long if I weren't. Uh, it looks like uh, I'm not the only one staying up late. Caller, you're on the air.
Hey, Pat, it's Maurice Horton.
Hello, Maurice. What are you up to?
Well, I was just taking Toby on his walkies.
Oh, isn't it beautiful out there?
Sure, but Pat, the reason I called is that Toby heard something rustling in the undergrowth and took off after it, and I couldn't find him. <laughs> Sure, Toby loves rabbits.
Probably a rabbit. Well, sure.
Anyway, I figured that, you know, if anyone runs into Toby, they could grab him. My number's on his collar.
And Toby's a friendly dog?
<laughs> Oh, Toby loves people.
Usually he comes back, but we, we were pretty far from home, and it sounds like he went pretty wild there. Great dog, but he's just too dumb for his own good.
<laughs> Well, Maurice, it's out there now. Hope Toby comes home soon.
Yeah, thanks, Pat.
You have a good night now.
Czemu ja mam wrażenie, że Tobiego tutaj spotkam? Kolejne znaki, które mówią mi, że mam iść tutaj. O nie, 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 wyłączcie tą muzykę. Kolejny znak. God damn it, no. Może będę tego żałował. Nie, to nie o to chodziło. No cóż, nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi z tymi znakami. Nie mogę tutaj nic zrobić. Może ktoś z was wie, o co chodzi. Chyba że te znaki reprezentują miejsca, gdzie są skrzynki. To nie byłoby nawet takie głupie. Ale wiem, że w tej grze jest takie coś jak odnajdywanie znaków. Nie tyle, że trzeba to w grze robić, ale to są hmm, tak jak znajdywanie tych termosów z kawą. A, zostaw tą rakietnicę, chłopie. Kartka. I niech zgadnę, będzie wzmianka o piesku. Kurczę, coraz więcej się tego robi. Szkoda, że tego nie będziemy mogli znaleźć.
At first I kept finding the pages as if by accident. The book I couldn't remember was either a terrible and true prophecy or an act of creation that had rewritten the world. I began to hunt the pages feverishly, for they held the answer to the mystery. With it, I could save myself. With it, I could save Alice.
Chłopie, nie tylko ty ich szukasz. Ja też. Coś tutaj możemy znaleźć? Nie, tak po skałach się popatrzę, czy coś, jakieś znaki są. Nie zbliżaj się do krawędzi. Dojdziemy do tej stacji...
The gas station was closer now, its light welcoming in the darkness.
Paul makes the best dogs in the state. Belly Burster is the best with no cut. Monster Dog is second best. The famous dog is...
Taki... Odwal się. Dobrze ci radzę. Nie masz szans ze mną. Mm, no chyba tędy musimy iść. Ja tak wolę powoli, powoli się przemieszczać. E, stacja benzynowa jest tam.
Ho, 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 ho. O wy mędy! Że ty jesteś szybki koleś. Przeładuj. Łow. Nie wiem, czy dobrze robię tak marnując tą amunicję, ale innego wyjścia chyba nie ma. I nie wiem, czy dobrze robię za... zapuszczając się w ten las. Alan, ruszaj się, ruszaj się. Świetnie. Wow. Tam jest światło. Czy ja w ogóle gdzieś dojdę idąc tędy? Znowu? Coś tu jest, coś tu jest, coś tu jest, coś tu jest, coś, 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 coś. Trochę oddechu.
I stepped into the gas station's garage. It was dark and quiet. The place was a mess. It looked like someone trashed the place or that there'd been some kind of fight. Light spilled into the room through an open door at the back, and I made my way toward it. Without any warning, I was blinded by a bright light. An old portable T V on the shelf had come alive by itself. Impossibly, I could see myself on the screen, talking like a madman.
E, jeszcze nie dotarliśmy do stacji benzynowej. Tu Alan. Przeładuj. No nie udało mi się uniknąć. O, o. E, to zaczyna się robić niebezpieczne. I, ba- i to bardzo niebezpieczne. Sta- o, o! Znów tu są. Fuck. Ilu was tu będzie? No nie!
Jak tak dalej pójdzie, to ja wykorzystam... Au! Wykorzystam całą amunicję. Amunicję. Sweet Heaven. Czy ja tutaj... Jezu, proszę cię, uruchom to. Genialnie. Jo, amunicja, świetnie. Podnieś. Podnieś. Aha, baterii nie muszę podnosić, bo z nich nie korzystam. E, powiem szczerze... Aha, tam jest ten. Wow. Dobra. Robi się coraz bardziej intensywnie, muszę powiedzieć. I zapewne to przyznacie. Ale ja w tym momencie zakończę ten odcinek. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.